Siemano, kolano, widzowie, drzewko duże. A widzę, widzicie, właśnie mm, po ostatnim filmie właśnie dokończyłem na szczęście ten wieżowiec. Teraz akurat wygląda bardzo ładnie, nie? Ale w dzisiejszym odcinku to nie będzie dzisiaj o żadnych sprawach o naszym mieście, ale sprawach jakichś naprawdę już nietypowych. Bo dzisiaj się wybierzemy do Leśnego Dworu. Wiadomo, że tam nie będzie mobów, bez, bo gramy na trybie pokojowym, ale ważne, że tam idziemy i ważne, że coś tam będzie ciekawego. A więc widzowie tak, miecza sobie, oczywiście, że nie musimy sobie brać, ani nie potrzebujemy miecza. Kilo zostawimy sobie. Takie będzie potrzebne siekierka. Kurde, co tu robi? Kurde, no. Jajko. Dlaczego ja mam jajko? Powie, niech mi ktoś powie, dlaczego ja mam jajko. Czekaj, daj mi je rzucić. <laughs> A jakbym trafił owieczkę, to było beka, serio, by była naprawdę wielka beka. No ale dobra. Siekiera to nam może być jeszcze potrzebne do tej wyprawy do Leśnego Dworu. Chapu, nie no, no chapusianie to nie, no bo oczywiście, że nie będziemy głodni, nie? Bo tryb pokojowy, nie? No ale... No to nam może być jeszcze potrzebne. Może jeszcze <laughs> wiadro sobie zabiorę i może jeszcze ten... Wiadro, do wiadra se może jeszcze wodę wleję, byśmy mieli tą wodę, nie? Przy okazji, na pewno podbudowę, dawajcie dirta. Dirta jako podbudowę, nie? Byśmy mieli jakąś też podbudowę. No i co? To może chyba tylko tyle. By w ogóle odkryć cały leśny dwór, tylko ty. Jaki leśny dwór, kurde, ta. No. Ta. Wieżyczka pillagersów. Na pewno tam już gdzieś będzie ją widać. Bo ona chyba gdzieś była tam, nie? Tam daleko. Kurczę, czemu ja klękam. A więc no, chyba gdzieś tak dotykała wody trochę. No, gdzieś. A przy okazji jeszcze zobaczymy, czy, czy fajnie wodę widać. No to, no bo wodę musi być widać, nie? Żeby tam te morze zobaczyć, bo tam prawdopodobnie gdzieś morze jest. Kurde.
Już ją widać! Posterunek pillagersów. Tam widać ich przy okazji nasze miasto. Co jest lepsze, widzowie? Napiszcie w komentarzach, czy tamten posterunek pillagersów, czy nasze miasto. Napiszcie to w komentarzach. A dla mnie raczej nasze miasto, bo jest o wiele bardziej ładniejsze niż ten cały posterunek tych pillagersów. Ja to tylko da-, dlatego uważam, przez to, że pillager, pillagersi są źli. Ich posterunki też trochę dziwnie. Nie wiem, dlaczego one w ogóle tak powinny wyglądać. No mówiłem, że to gdzieś tak... Nie no, no. No na wodzie to stoi, na wodzie to stoi. O tak widać wo-, woda. No niestety... Ty, kurde, myślałem, że to jest pełne morze, a tu nie ma pełnego morza. To jest jakieś du-, duże jezioro. No, no, no to jest rzeka, nie? Dobra, teraz musimy gdzieś poszukać wejścia do tego miejsca. Tutaj je. Serio? Sobie. Jeżeli tu nie ma wejścia. Nie. Jest! Ale no ja mówiłem, że będzie podbudowę, podbudowka potrzebna. Kurde, ja nie chciałem tutaj. No. Jak wejście jest? Kurde, jak... Ale te schody są dziwne, czekaj. No, wchodzimy, tak. No wiadomo, że na razie tutaj żadne, żadnych konkretnych rzeczy nie będzie potrzebnego. Dobra, jak w każdym, ale to jest w ogóle o wiele niższe od tego, od naszej tej najwyższej wieżki we w naszym domku. No rzeczy na tą porę, no to potrzebowałem akurat pszenicy, potrzebowałem, nie mogę, nie, nie muszę okłamywać, potrzebowałem ziemniaki też, dawaj. I tak, zaczepliny, no, no też będzie potrzebny na sto procent, no. Kłoda czarnego dębu, no weźmy, no. Kurde, no do czegoś się przyda. No i w sumie ta skrzynia, no od czego wziąłem sikierę? No i czyli jednak dobre tutaj były rzeczy, no wszystkie tutaj rzeczy były nam akurat potrzebne, to jednak warto było się udać, ale widzimy. Ja teraz robię taką rzecz, taki myk-fyk, że będziemy tak niszczyć. O, dobra, dostaliśmy. Ta, widzicie, tak widzowie, tak normalnie można sobie fajnie zebrać te sztandary pillagersów, nie? No normalnie essa. Kurde, spadło nam, czekaj. Uuu.
Dobra, wzięło nam. Fajnie. Czekaj, o. A. Ale mi zlagowało. Dobra, jesteśmy znowu na samej górze. I teraz tak klękamy, bo musimy kliknąć. Czekaj, o. Teraz klękamy. W ogóle tam jeszcze tamte dynie są i... No, też się przyda. Siano na pewno się przyda. Dynie nie wiem. Dynie się chyba raczej do niczego nie przydadzą. Jeżeli to wpadnie tam, to ja już raczej nie będę wskakiwał do tej wody, by... Pro... No akurat. Że się sztandar nas, posu- nas posłuchał. Kurde, no właśnie o to mi chodziło. No już myślałem, że nie będzie tu żadnych... O twojej starej pójdę, gówniarzu, no. A nie, gdzie pójdziesz? Gdzie pójdziesz? Do twojej starej, bym powiedział mu. Gdybym go w ogóle spotkał. Kurde. I teraz na pewno nam to y, spadnie. Jest taki zakład. Akurat. Akurat nie wypadło nam. Ty mam już... Aha, dobra. Aha, tam, czekaj. Są, dobra. Nie wypadło. Nawet było słychać, jak to wypadło. No. No i tyle z wyprawki. O Jezus! A teraz musimy się tylko udać do naszej wiochy. Po lądzie chodzę, bo wiecie, no bo tak przez, przez morze to by nam było ciężko, nie? Jeszcze słychać jaskiniowe dźwięki. No normalnie, jak w normalnym Minecrafcie. Jeszcze zaraz będzie widać naszą wiochę. Kozacko. No już widać akurat nasz wieżowiec. I teraz moją willę. No i jeszcze mob grindera. Mob grinder jeszcze... <laughs> Czekaj. Na początku, <laughs> no nie no. To, to jest... Czekajcie. Jakby cała tym teoria naszego tej całej wiochy, wiochy, nie? Te, tych borówkowic. No spójrzcie. Na początku dołączył wieżowiec drzewo, potem dołączył no Ten. Moja willa, nie? Potem dołączyła moja willa, a... Nie no, potem mob grinder, a na końcu oczywiście brzozowy domek, bo jest najmniejszy. <laughs> Sadników? Co kurde, nie, ja to muszę... Sadników, sztandar sadników, no. Fajnie, żeś to przetłumaczył, gościu. Sadników. Naprawdę. Sadników. Dobra, już po prostu mam to gdzieś. Sadniki, sadniki. Do widzenia, widzowie.